Moi drodzy, 6:15, a ja już zaczynam zwiedzanie. Jest tak zimno. Nagle zrobiło się strasznie zimno. Dzisiaj największe muzeum na otwartej przestrzeni, czyli Dolina Królów, zwiedzenie grobowców Tutanchamona, Ramzesa, później świątynia Hatszepsut. Naprawdę bardzo dużo rzeczy tutaj jest do zobaczenia. Ja zaczynam podróż. Jak widzicie, wygląda to przepięknie, ale jest bardzo zimno.
Rebelde hizo la revolución.
Zaczynamy od grobowca Tutanchamona. Mała kolejka, musimy chwilę poczekać. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie wszystko wyglądać. Więc wam pokażę tutaj takie zdjęcia z momentu, kiedy odnaleźli grobowiec. Tą maskę widziałam w Muzeum Kairskim na żywo. Niestety nie mogliśmy robić tam zdjęć. A dzisiaj chyba zobaczę mumię w całości. Trochę przerażające, surrealistyczne, ale moi drodzy, to się działo. To było naprawdę. Prawdziwy Tutanchamon. Dzień dobry. Jak tam?
يبقى بفتكره.
Kolejny grobowiec, Ramzes V, VI. Tutaj już takie spektakularne wejście. Piękne, ozdobione ściany. Niesamowite. To jest wszystko tak niesamowite, że ja mam po prostu lekki ból brzucha, jak na to wszystko patrzę. Szczególnie jak widziałam Tutanchamona. To jest nie do opisania, jak się człowiek czuje, oglądając go na żywo. Takiego zasuszonego. Nie wiem, jak oni to robili, że to cały czas ma kolor, kształt. Wszystko idealnie prawie. O, sufit jaki piękny. O, niesamowite.
Przed nami Seti pierwszy i podobno najpiękniejszy grobowiec, jaki tutaj dzisiaj zobaczymy. No, let me check. Zaraz to sprawdzę. Na razie widzę, że najdłuższa droga do schodzenia w dół po jak na razie schodach. Nie jest to deska z deskami, które improwizują schody. Na razie są schody. Prawdziwe. Idziemy w głąb. Tutaj już jest cieplutko. Na zewnątrz jest dosyć zimno, wieje wiatr, ale tutaj jest cieplutko, tak jak w piramidzie. Za nami świątynia Hatszepsut. Najbardziej spektakularna świątynia w całej tutaj okolicy. I właśnie idę zobaczyć, jak wygląda w środku. Zapraszam. Jestem ja i jest świątynia. Zapraszam do mojej posiadłości.
Come here, no problem.
لا، أنا في جاكيت، أنا في جاكيت.
Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnych dniach w Egipcie. Powrót do El Gouna. Za mną pole golfowe. Kolejne kilka dni relaksu, odpoczynku. Teraz zaczynamy grę w golfa, kurs, naukę strzelania poprawnego. Stąd ten outfit dzisiaj. Inspiracja Tiger Woods. Lata 90. Kilka dni jeszcze tutaj zostajemy, odpoczywamy, opalamy się, trochę więcej sportu, będzie kitesurfing, może zobaczymy. Jestem w procesie przekonywania się do spływania. Może mi się uda chociaż spróbować, zobaczymy. Na razie golf. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego dnia i do tego, jak będzie mi szło. Mam nadzieję, że dobrze. Niestety jeszcze tak bardzo pro nie jestem, żeby tutaj grać na tych polach golfowych. Ja na razie uczę się strzelać, co wychodzi i nie wychodzi. Więc na razie szkolimy strzelanie, a zobaczymy, może się tutaj przeniosę kiedyś. Na następny wyjazd ja już zaczynam zaliczać profesjonalizm i profesjonalną grę w golfa. Obiecuję.